Dzień dobry, pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, budzicie się, aby Boga chwalić. Jak się spało? Mam nadzieję, że spaliście dobrze, bo chcemy cały dzień uwielbiać Boga, być z Nim. Wielki Czwartek, ustanowienie Eucharystii, święto kapłanów też. Ale chcemy się zatrzymać dzisiaj na umyciu nóg. Pan Jezus, który uniża samego siebie i pokazuje apostołom: czyńcie to, co ja wam uczyniłem. Ja wam umyłem nogi. Pomiędzy wami. Ja, wasz Pan i Nauczyciel, umywam wam nogi. Róbcie to samo, co ja. To jest bardzo trudne. Łatwo jest patrzeć, że Jezus myje nogi, ale trudne jest wystawienie stopy, żeby ksiądz umył. Bardzo trudne. A potem w domu umyć nogi? To są trudne rzeczy. Bardzo trudne. Żeby mieć takie, taką postawę wewnętrzną uniżenia. Posługa niewolnicza wobec drugiego. Od razu się rodzi, przecież nie jestem niewolnikiem, przecież nie muszę. To od razu jest. I w sercu Pana Jezusa też mogły być takie pokusy. Przecież jestem Bogiem. A Jezus uniża się jako Bóg, pokazując nam, Bogiem jesteś czy nie? No nie jesteś, to tym bardziej się uniż. Nie udawaj Boga. Kochani, dzisiaj postawa uniżenia. Próbujmy, próbujmy w domu uniżyć serce wobec naszych bliskich, wobec naszej rodziny. Uniżmy serce. Dajmy, zróbmy coś takiego, że ja y, mogę przyjąć niższe rzeczy, może być to niewygodne, ale chcę kochać i, i w ten sposób ocalić. Jezus myje nogi każdemu z apostołów, każdemu. Również tym, którzy go zdradzą, wyprą się, uciekną od niego, nie będą pod krzyżem. Myje każdemu nogi. Zróbmy to samo. Zapraszam Was na godzinę osiemnastą dzisiaj na liturgię, na mszę świętą, której, którą transmitujemy na naszym drugim kanale. Bądźcie razem z nami. Tymczasem kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał i w całym Wielkim Tygodniu modlimy się gorzkimi żalami z mocnymi w duchu. Także kliknijcie, żeby się jeszcze pomodlić tymi treściami. Z Panem Bogiem.